Według wątpliwej jakości badań i innych podejrzanych źródeł przeciętny milioner ma więcej niż 3 źródła dochodu. Często podaje się nawet, że jest to liczba aż 7. No i tutaj pojawia się problem, bo większość z Was nie ma tyle źródeł dochodu, przez co możecie czuć się, jakbyście robili coś źle. Osobiście nie wydaje mi się, żeby tak było. Niestety ludzie starający się na siłę dodać kolejne źródło dochodu mylą to, jak osoby bogate dorobiły się swojego majątku, z tym, jak później nim zarządzają i jak go inwestują. Okazuje się jednak, że zarobienie pieniędzy i utrzymanie pieniędzy to dwie różne umiejętności, które pod pewnymi względami są wręcz wobec siebie sprzeczne. Zarobienie dużych pieniędzy polega na podjęciu dużego ryzyka małym kapitałem. Wymaga więc bycia optymistycznym, dużej tolerancji ryzyka oraz podejmowania działań. Kluczowe jest również skoncentrowanie i skupienie swoich wysiłków na jednej rzeczy. Do utrzymania majątku musimy zrobić coś zgoła odwrotnego, a więc podjąć małe ryzyko dużym kapitałem. Potrzebujemy więc odmiennych cech, pokory, unikania ryzyka i świadomości, że to, na co sobie zapracowaliśmy, można szybko stracić. Potrzebujemy dywersyfikacji. Oznacza to, że żeby zarobić pieniądze, zaczynamy z jednym przedsięwzięciem i skupiamy się na nim, wchodząc w nie all in. Oczywiście może to być nasza praca, wspinanie się po szczeblach kariery, ale znacznie szybciej osiągniemy nasze cele, skupiając swoje wysiłki na własnym biznesie, pod warunkiem, że nie będzie to warzywniak, tylko przedsięwzięcie, w którym łatwo można zaaplikować dźwignię. Dopiero kiedy uda nam się zarobić większe pieniądze, czy po prostu pieniądze, które są dla nas satysfakcjonujące, przechodzimy do dywersyfikacji, przeznaczając je na różnego rodzaju inwestycje i okazje biznesowe, tak żeby zminimalizować swoje straty, gdyby jakieś przedsięwzięcie nie wypaliło. Nie chcę powiedzieć, że wszystkie dodatkowe źródła dochodu są złe i powinniście z nich zrezygnować. Idealnie byłoby jednak, gdyby takie dodatkowe zajęcie albo było bardzo blisko związane z tym głównym, albo z czasem miało szansę zamienić się w podstawowe źródło dochodu, uwalniając was od etatu, pozwalając wam skupić wysiłki i wejść w to all in. Mark Zuckerberg nie dorobił się swojej ogromnej fortuny flipując mieszkania na boku, polując na okazje na wyprzedażach garażowych albo udzielając lekcji tańca. Zamiast tego całe swoje wysiłki i uwagę poświęcał na budowanie Facebooka. Nie był on w tej postawie jedyny. Pewnego razu miliarderzy Bill Gates i Warren Buffett zostali poproszeni o napisanie jednej rzeczy, która ich zdaniem odpowiadała za ich sukces. Nie znając się wtedy dobrze i nie wiedząc, co napisze druga osoba, obaj zapisali na kartce jedno słowo: focus, czyli skupienie. Jeden z nich poświęcił się oprogramowaniu, a drugi inwestowaniu, ale obaj są zgodni, że ta obsesja i zafiksowanie na jednej rzeczy bardzo im pomogło, czy były wręcz kluczowe. Jedyną osobą w kręgach najbogatszych osób na świecie, która nie wydaje się przestrzegać tej zasady, jest Elon Musk, który buduje elektryczne samochody, podbija kosmos, wykorzystuje energię słoneczną i kopie tunele, A czasem nawet sprzedaje miotacze ognia. Nie wydaje mi się jednak, że każdy z nas może być jak Elon, a nawet on na początku swojej drogi był bardziej skupiony, na przykład budując PayPala. Na pewno nie poświęcał on wtedy czasu na budowanie dochodów pasywnych, o których tak często słyszymy, i takie podejście nie dotyczy tylko najbogatszych. Większość z nas będzie bogacić się szybciej, jeśli zamiast przez połowę czasu skupiać się na dochodach pasywnych, całą swoją uwagę poświęci na jedną rzecz, a najlepiej na to, jak zbudować i rozwinąć dochodowy biznes. Wiem, że łatwo się mówi i sam jestem dość rozproszony, bo mam 5 czy 6 źródeł dochodu, nie mówiąc już o studiowaniu, które kosztuje czas i energię, a jednak nie płaci nic. Jest to jednak coś, o czym ostatnio myślałem i wydaje mi się, że te wnioski mogą się przydać zarówno mi, jak i wam. Co z tego, że milionerzy mają dużo źródeł dochodu? Miliarderzy latają prywatnymi odrzutowcami, ale to nie znaczy, że my też powinniśmy. Zamiast zastanawiać się, jak milionerzy zarządzają swoimi pieniędzmi teraz, lepiej zadać sobie pytanie, co robili, kiedy dopiero budowali majątek. Zadawanie nawet najlepszych pytań na pewno jednak nie wystarczy. Aby być bogatym, przede wszystkim należy zwiększyć zarobki i w tym materiale omawiam 3 elementy, które musicie zmienić, jeśli chcecie zarabiać 10 razy więcej. Koniecznie je sprawdźcie.